Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, słowo dzisiejsze to wszyscy. Niesamowite jest to, że Pan nikogo nie dyskryminuje, nikogo nie wyróżnia, ani nikogo nie odrzuca. Wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskali zdrowie. To my mamy jakiś taki w sobie, w cudzysłowie, gen, który próbuje nieustannie Segregować ludzi na lepszych, gorszych, na tych, którym bardziej się Pan Bóg należy, a tym, którym się nie należy, i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy bardzo y, czasami skoncentrowani na tym, jak y, my myślimy, jak my żyjemy, jak my praktykujemy i tak dalej. Jak kiedy spotykamy choćby inne formy pobożności, nawiązuję tutaj niestety jeszcze raz, do jakiejś bardzo ograniczonej formie i bardzo niedobrej dyskusji, choćby w kontekście światowych dni młodzieży, gdzie różnorodność nas po prostu przeraża i nie potrafimy widzieć jedności w różnorodności, ale, ale jakieś zagrożenie, to wszystko sprawia, że tracimy z oczu i drugiego człowieka, i pana Boga. Za mną cały świat, słuchajcie, wszystkie kontynenty, i to pokazuje, że naprawdę Pan Bóg miał wielką fantazję i niech ona nam się udziela w tym patrzeniu na drugiego człowieka z miłością, na jego poszukiwanie i na to, że Bóg, że wszyscy, wszyscy są u Pana mile widziani i wszyscy którzy się Go dotkną, będą uzdrowieni. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.